O tenisie za sprawą naszych zawodników zrobiło się ostatnio bardzo głośno. Jak uderzać, żeby piłka leciała ponad 200 km na godzinę i dlaczego piłki czasami latają w sposób przeczący naszej intuicji? Zapraszam na kolejny odcinek mojego wideobloga. W tenisa grano już kilkaset lat temu. Wtedy rakietami takimi jak ta z końca XIX wieku, rakietami zrobionymi z drewna. Dzisiaj robi się rakiety z materiałów kompozytowych, które są lżejsze i trwalsze od tych drewnianych. Profesjonalny naciąg robi się z krowich jelit. Jedna krowa to 3 rakiety. Odpowiednio zrobiony naciąg potrafi rozpędzić piłkę do prędkości ponad 200 km na godzinę, a to oznacza, że piłka długość kortu pokonuje w czasie krótszym niż 1/3 sekundy. Ale szybki i mocny serwis to nie wszystko. W grze potrzebna jest także umiejętność podkręcania piłek. Podkręcona piłka to taka, która obraca się wokół własnej osi. Dlaczego to takie ważne? Dlatego, że podkręcone piłki spadają szybciej niż te, które mają zwykły ruch. A odpowiedzialna jest za to siła Magnusa. O co chodzi? Wraz z wirującą piłką obraca się także cieniutka warstwa powietrza przylegająca do niej. Ciśnienie poniżej piłki jest niższe niż ciśnienie nad piłką, a to powoduje powstanie siły, która ściąga piłkę w dół. Tenisista, podkręcając piłkę, wprowadza swojego przeciwnika w błąd. Im szybciej piłka rotuje, tym efekt Magnusa jest wyraźniejszy. Najlepsi potrafią podkręcić swoje piłki do prędkości kilkudziesięciu tysięcy obrotów na minutę. Zobaczmy, jak ten efekt działa w praktyce. Piłka, staczając się, wprawiana jest w ruch obrotowy, ale w tym wypadku zbyt wolny, by dało się efekt Magnusa zauważyć. Co innego, gdy wezmę lekki walec z papieru. Tutaj efekt Magnusa widoczny jest od razu. Następnym razem, gdy na kortach światowych zwyciężali będą Radwańska albo Janowicz, pamiętajcie, że razem z nimi gra Gustaw Magnus. Nauka to lubię. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.